Chłopiec dał jabłuszko. Panienka nawzajem.
Jeżeli piszesz, komponujesz, to mam dla Ciebie propozycję. Do wygrania jest kasa i sława. Wystarczy, że napiszesz satyrę na dzisiejsze czasy, skomponujesz do tego pieśni na motywach polskich tańców i wyślesz demo M P trzy do nas na adres festiwalu. Festiwal Polskiej Piosenki imienia Kazimierza Grześkowiaka, Południca. Szczegóły w internecie.
Hopsa, hopsa, gryz, nie gadali nic, z chłopca będą ludzie, sławni nowi chłopcy. Hopsa, hopsa, gryz, nie gadali nic, z chłopca będą ludzie, sławni nowi chłopcy.